Sponsorem programu jest sklep Poszukiwacz kropka e u, producent rewelacyjnego płynu do czyszczenia monet CONSERVO. Zapraszamy na stronę. Cześć, witam wszystkich, z tej strony Saperka T V. Zapraszam Was na nowy program, na nową odsłonę Saperki T V. W tym odcinku zapraszam Was na pole, bardzo ciekawe, ale nie będę się rozwodził na ten temat. Jest to niespodzianka, tym bardziej próbuję zatrzymać trochę to w tajemnicy, bo jest to pole nieruszone, dostałem zgodę, także zobaczymy, co uda się znaleźć. No to zapraszam Was do dalszej, dalszej części oglądania. No i pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, dajcie dzwoneczek i polajkujcie. No to do zobaczenia za chwilę. Wygląda jak jakiś gmerek, coś takiego. No co to jest? Kurczę. Ale jaja. Ja wiem, co to jest. Zgadnijcie, co to jest. Sami. Jest to forma do odlewania kulek muszkietowych. Ale jajca. Fajne. Naprawdę fajne. W życiu czegoś takiego nie znalazłem. Może wy pochwalcie się w komentarzach, czy znaleźliście taką formę odlewniczą do kulek muszkietowych lub do pistoletu muszkietowego i jeżeli ktoś z Was wie lub ktoś się zna na takich rzeczach, mógłby mi określić, z jakiego okresu to jest, czy to są, nie wiem, okresy wojen napoleońskich, nie wiem, ciut starsze, ciut młodsze, czy to jest forma cywilna i czy one występowały w kolorze, bo to jest brąz albo mosiądz, nie wiem. Bije na kolor. Także do następnego. Jest moneta.
Chyba jakiś miedziak. Chociaż duży miedziak. Momencik. Co to jest? Jeden daler. Co to, Szwed jest? tysiąc siedemset szesnaście chyba. Chyba tak. tysiąc siedemset szesnaście. Bardzo fajny numizmat. Naprawdę. No to co? Lecimy dalej. Myślałem, że się nagrywało. Znalazłem klamerkę. I nawet bardzo ciekawa, bo tutaj ma jakieś sygnatury bicia. Pewnie mnie rozstrzelacie za to. Co tu pisze? Co? Muster, coś tam na końcu. Eigen Muster. Bardzo ładna klamerka. I tutaj jest nawet resztka złocenia. Nie jest to stare. Jak już, to jest maks przed, przedwojenne. To jest jakieś międzylecie międzywojenne. Bardzo fajna rzecz. No kurde, fajne. Lecimy dalej. Chyba mam <coughs> guzik. No jakieś fajne, z krzyżykiem. I kropeczki. Nie wiem, co to jest. Ale to chyba nie jest guzik, bo tutaj jest jakby resztka pierścienia. Jakiegoś sygnetu czy czegoś w tych miejscach. Tak to się prezentuje. Fajna rzecz. Może być stare. Średniowiecze? A jakie to? To nie foremne. Bardzo ładna sprawa.
Kolejny sygnał. No może nie kolejny, bo tych sygnałów jest o wiele więcej, ale pokazuję Wam tylko fanty, które wzbogacą ten odcinek tak naprawdę. Jest jakaś pieczątka. Zaraz go. O, może nie będę tarł, a to się przemyje w domu. Ale jest jakiś gmerek, jakaś pieczątka, jest to miedziucha. Także przetrę może tylko tak. Tak to się prezentuje, zdarłem już patynę. Także przepraszam Was i nie powieście mnie w komentarzach. Do następnego. Udało się wygrzebać maniaczka i coś naprawdę starszego. Nie wiem, co to za moneta. Na pewno Holender. Hmm. Co to jest? Zła ostrość. Tysiąc... Tysiąc pięćset siedemdziesiąty ósmy. Moneta z lwem. Bardzo ładny stan. Gruby jak na Rzym. Przesycha. Teraz będą szczegóły. Albo i nie. tysiąc pięćset siedemdziesiąty ósmy. Bardzo ładna moneta. Może mi podpowiecie, co to za moneta? Ja sugeruję, że są to hiszpańskie Niderlandy. Bardzo ładny stan jak na miedziaczki stąd. No to pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Hej. Jest i kolejny miedziak. Ale to wiem, co to jest. Myślałem, że coś fajniejszego. A jest, a jest to pięć centów, proszę Państwa. Jest to pięć centów z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego któregoś roku.
Niderlandy. W ładnym stanie jak na miedziaki. Spoko pole, chyba tutaj gnojowicy nie leją na tej wiosce. Dobra. Jest i srebro. Kolejne, to już drugie. I też wiem, co to jest. Jest to holenderskie dziesięć centów. Niderlandy. A któż to jest tutaj? Wilhelmina, tak? No i zgadza się. Królowa Niderlandów w dziewiętnastym wieku. Tak się przedstawia ta pani królowa. Z tysiąc osiemset... Co? Którego? dziewięćdziesiątego siódmego roku. No tutaj ostrość. dziewięćdziesiąty siódmy. Ładny nawet stan. Miedziaczka. Dość łagodna ta ziemia. Nie niszczy. Także fajnie. Jeszcze raz zaprezentuję z tej strony. I lecimy dalej. Nie ma czasu. Niesamowita sprawa. Nie chciało mi się wyciągać teraz telefonu. Zobaczcie, co znalazłem. Jest to napoleoński lew. Klamerka. Najprawdopodobniej, już to oczyściłem, najprawdopodobniej od rabci, od szabli, ale nie jestem pewien. Trochę kurna, muszę się pozbyć tego. Zobaczcie, jak się przedstawia Francuz. Złocona część była. I ta klamerka była gdzieś takiej długości. Tutaj miała wąsy. I znajdowała się po drugiej stronie taka sama głowa lwa. Miałem wcześniej troszkę inną wersję tego. Nie wiem, czy to od rabci, ale ta na pewno. A jak się mylę, no to mnie opierdzielcie w komentarzach. I pamiętajcie o subskrypcji, bo nowy odcinek już wkrótce. No co, ostrość.
Super sprawa. Proszę Państwa, niesamowity strzał. Kawał srebra. Jest to... Co to jest? Jest to szósta część talara. W pięknym stanie, jaka w ogóle czyściutka z ziemi wyszła. Masakra. Nie wierzę. To coś się tutaj dzieje. Zaraz wam oczyszczę. Proszę Państwa, jest to chyba strzał dnia dzisiaj. Taki kawał sreberka jak nasza pięciozłotówka nawet wielkości. Albo wielkościowo dwueurówka. No może nie. <laughs> Ale sami popatrzcie, jaki kawał krążka. tysiąc osiemset dwunasty. Oh. Niesamowita moneta. Frieder. Kto to kurde jest? Fryderyk. Jakiś Wilhelm trzeci. Koning von Prussen. Czyli Fryderyk trzeci. Fryderyk Wilhelm trzeci, król z Prus. Von Prussen. Szósta część Reichstaler tysiąc osiemset dwanaście. Widać nawet znak menniczy A, Berlin. Coś niesamowitego. <laughs> Super sprawa. Yeah. Pamiętajcie o subskrypcji. Nie zapomnij, nie zapomnij, nie zapomnijcie o komentarzu. Dajcie łapkę w górę. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Ja na chwilę obecną chyba będę kończył powoli, ale jeszcze się przejdę, bo... No bo <laughs> czemu nie? Dzień się powoli kończy. Słońce ku zachodowi. Także leci. Cześć, na dzisiaj już koniec poszukiwań, czas na podsumowanie. Poprzemywałem tutaj moje znaleziska. Zaczniemy prezentację od lewej strony. Jest to część klamerki francuskiej napoleońskiej. Widać, że była złocona. Moim zdaniem jest to część od rabci od szabli. Także bardzo fajne znalezisko. Kolejną fajną znajdką jest gmerek. Nie mam pojęcia, co przedstawia. Jest wyżarta patyna. Lecimy dalej. Kulka muszkietówka. I pamiętacie, co trafiłem? Jest to... Co to jest? <laughs> Jest to forma do odlewania kul, nawet ta kulka pasuje tutaj. Przepraszam. Trzymam z ręki niestety, bo mam statyw. Fajna klamerka. Była złocona. Także tak to się fajnie przedstawia. Fajny moniaczek. Niderlandy hiszpańskie. Może ja trochę przesuszę, bo nie za wiele widać. Teraz widać lepiej. Widać jakiegoś gościa. Siedzi na tronie w lesie. <laughs> Holenderski lew, czy tam gryf. tysiąc pięćset siedemdziesiąty ósmy. Nie wiem, jaki jest to nominał. Może mi pomożecie w komentarzach. Z kolejnych rzeczy fajnych. Sreberko, Wilhelmina, królowa Niderlandów. Tego wam nie pokazywałem, jest to dziesięć centów z trzydziestego dziewiątego. Jak wracałem, to już trafiłem tą monetę. Czyli tu. Na powrocie też trafiłem tą, dziesięć centów, ale już to za czasów goldenów. No i kurczę, patrz, spadło mi. dziesięć centów, rocznik osiemdziesiąty, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Przepraszam, że tak ostrość świruję, ale to jest telefon. To już widzieliście. Bardzo ładna. To widzieliście z ziemi. Śliczna. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem. Bardzo ładna moneta. dziesięć centówki, to mamy już trzydzieści centów. To kolejna moneta. Sreberko pruskie, niemieckie. Czwarta część. Nie, to cztery grosze. eins, zwei, drei, vier. Tak, vier to jest cztery. cztery grosze. Rocznik tysiąc osiemset siedemnaście. Fajny rocznik.
Tutaj mamy dość dziwną monetę. Dlaczego tutaj znaleziono, nie mam pojęcia. Jest to rocznik tysiąc siedemset osiemnaście, siedemnaście jeden daler. Moim zdaniem są to yy, nie są to, jest to Szwecja. A tu strzał, proszę Państwa, chyba dzisiejszego dnia. Kawał srebra bardzo ładnego. Fryderyk Wilhelm trzeci, król Prus. Cesarz Prus, nie król. Szósta część Reichstaler, tysiąc osiemset dwanaście. Tak jak wcześniej mówiłem, widać nawet e, sygnaturę menicy, czyli jest to literka A, która sugeruje nam, że jest to menica Berlin. Także takie coś. Kolejna moniak, kolejna moneta. Jeden cent. Niderlandy. Rocznik nie wiem, który jest, tysiąc osiemset osiemdziesiąty trzeci. Tu jest. Jest tutaj tysiąc osiemset osiemdziesiąty trzeci. Jest też lew. No nie mam pojęcia, co to jest. Czy to jest od pierścionka, od sygnetu. To jest bardzo stare moim zdaniem. Jest to brąz, miedź. Nie mam pojęcia, bije na kolor dość wysoko. Także bardzo fajnie. Jeżeli macie pojęcie, co to jest, dajcie znać w komentarzach. No, kolejne monety. dwudziesta czwarta część dolara. Ale normalnie trochę za dużo wody. Nie uciekło to. tysiąc siedemset osiemdziesiąty czwarty. Ładna. Guziczek, nic ciekawego i pięć centów Juliany, to chyba standard. Mam jeszcze tam jakieś ogryzki jej, ale nie pokazywałem. I tak to się przedstawia. Efekty dzisiejszych poszukiwań.